Jak widzicie, kurczę, cały czas pada. Mimo że to taki drobny deszczyk, to jednak dobrze pomyślałem, wziąłem ze sobą taki, kurczę, ogrodową plandekę, nie wiem jak to nawet nazwać, żeby sobie przykryć to, co mogę, plecak, czyli jakaś kamera, takie tam drobne rzeczy. Pod matą schowałem łódkę. Sobie tutaj odpoczywa. I tak to wygląda, ludzie. Widzę, że nikogo nie ma nad jeziorem, także mam całe jezioro jakby dla siebie. Że w każdym momencie mogę się zwinąć i zmienić miejsce, jeśli bym tylko zauważył, że gdzieś w innym miejscu ryby się spławiają albo okazują żerowanie. No ale na razie tak nie jest. Przez te w poniedziałek i w środę, jak tutaj byłem, to pogoda była całkiem inna. Świeciło słońce, a słońce przychodzi z tej strony, to jest wschód. I zawsze pierwsze promienie padały na tą część zbiornika i na wyspę właśnie tutaj. A dzisiaj mamy pochmurnie, pada deszcz i wieje chłodny wiatr, także zobaczymy. Wiatrem tutaj dmucha w moją stronę, także chłodna woda przychodzi na tą stronę. Ja się zastanawiam, czy czasami nie było lepiej iść właśnie tam z drugiej strony, w tak zwany, jak ja to mówię, kanał. Bo tam jest cisza i spokój, wiatru raczej nie będzie, bo jest zasłonięte wszystko przez drzewa. No ale zobaczymy. No nie wiem, czy widzicie na kamerze, ale tam już jest, w krzakach już się coś rusza. I to na pewno nie jest kaczka. No, mówię. Nawet zimą miejsca odwiedzane przez karpie latem są również przez nie odwiedzane, także tyle mogę powiedzieć. Jest pierwsza rolka. Od razu trzeba rybę wyciągać z tych krzaków, bo o, już sobie wyszła. Także mamy rolkę na żywo. No to nie jest typowa rolka, bo mówię tutaj bardziej na sztywno łapię, ze względu na te krzaki.
O, już widzę, to będzie karpik na pewno. Ale jeszcze wypłynął. Są ospałe, to trzeba powiedzieć, że są jeszcze strasznie ospałe. Ten karp ze środy, to ta dwudziestka, którą złapałem, to naprawdę powolutku, powolutku. Jest jakiś lustrzenik. No i mamy pierwszego lustrzenia dzisiaj. To, co od razu zawsze teraz robię, <laughs> po ostatnich double runach, robię to tak. Zabezpieczam sobie podbierak. Worek do ważenia. Och, jeżynę, jeżynę. No bo nie biorę dwóch podbieraków ze sobą, bo to no nie ma sensu raczej. Trzeba być przygotowany właśnie na drugą rolkę ewentualnie. Dlatego jak najszybciej transportuję go do worka. Montuję podbierak. A, ładny jest. O, i przestało nawet padać, to będzie można zrobić jakieś zdjęcie czy coś. Wszystko na spokojnie, bez żadnej paniki.
Podbierak gotowy do ewentualnej drugiej rolki. Staw do robienia zdjęć. Zwykły statyw taki poręczny, mały, mam jeszcze drugi większy, no ale jak idę samemu, to nie warto mi go zabierać. Tego lustrzana. Wygodne bardzo jest to, że właśnie jest obracany obiektyw, także ustawiamy. Przekręcam sobie obiektyw. Ryba cały czas odpoczywa, także jej się nic nie dzieje. Ja sobie sprawdzam, jak wyglądam. Źle wyglądam, bo mam uciętą głowę. Także podnosimy troszkę. A myślę, że tak będzie ok. I teraz jest gicio. Czasami warto przełożyć rybę do góry nogami, wtedy ona przestaje tak szaleć. Nie wiem, od czego to zależy. Aj, coś nie chce pozować. Poczęła w tym worku przez te parę. No chodź. No. Podbierak gotowy do ewentualnej drugiej rolki. Druga rolada. Masakra. To jest to właśnie, o czym mówiłem. Podbierak musi być gotowy. Oj, oj, oj. Co tu się wyprawia na tym naszym łowisku, o które w zeszłym roku trochę podbaliśmy. No i powiem wam, ten ładnie dna muruje. To już może nie być taka dziesiątka. Aczkolwiek nigdy nie wiadomo.
I cały czas brania z jednego miejsca. A tutaj prawa wędka. Póki co cisza. No. Nie wejdźmy w tą drugą wędkę, proszę. Nie będzie to olbrzym, ale piękny sazon. No, malutki też aż taki nie jest. Ale to lustrzenik. Ale to lustrzenik. Więc wracamy z powrotem z tym pierwszym lustrzeniem. Już wędki na razie nie wyłożę, bo no muszę odpocząć chwilę, prawda? Ale jest znowu magia. To samo miejsce. One tutaj siedzą. Pierwszy lustrzeń. Czy będzie pan tak miły i zechce zapozować? Dobrze, dobrze. Dziękuję. Taki lustrzenik. Jest magia. I to nie świąt. To dopiero marzec. A to już następny czeka. 13 400. Piękny sazon. Piękniutki. Jest naprawdę. No i się zastanawiam, czy to nie jest ten ze środy. Teraz to obczaimy. Nie, to już jest inny. O, ale jest gruby. Piękny grubas.
13 400. Patrzcie na to gruba. Tego grubasa. Jest magia. Ryby NL. Nie przypuszczałem, że po prostu w 3 dni mogę złapać tyle karpi. Uwierzcie mi, naprawdę. I to nie są dobowe sesje albo dwudniowe. Tutaj nie ma nocek, także trzeba cieszyć się z tego, co się ma. Godzina przed wschodem, 2 godziny po zachodzie. Tak jak w zeszłym roku tutaj nie mogłem zbyt wiele karpi złapać, tak w tym roku w 3 dni już jest chyba, nie wiem, 12 karp. Masakra. I wszystkie są inne, prześliczne. Co za łuski. Naprawdę jestem przeszczęśliwy. Ten rok dla mnie jest już jestem spełniony w tym roku. A to dopiero marzec. Co przyniesie reszta? Nasze połowy z Natalią na kanałach. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Masakra ludziska. Przeszczęśliwy jestem. Dziękuję ci. Zaraz na przebitkach wam pokażę, jakie on ma śliczne łuski. Jest prześliczny, jest idealny. Piękne łuski. Patrzcie. I ten ogon. Jest czym wachlować. Nie mieści mi się w dłoni. Jeszcze nie jest rozłożony nawet. Spójrzcie na ten brzusior. Prześliczny. Pan karpik. Przypominam, on ma 13 400. To moja 20 ze środy to było po prostu jeszcze większe, ale ten też jest bardzo śliczny. Dzięki ci, kolego. Piątek bez ciebie był piątkiem smutnym. Do zobaczenia w przyszłości.